I wiecie już, jak to się potoczyło.
Dobra, ląduję na tym czymś, co się nazywało kiedyś restauracją.
Ja domek na paletach.
Dobra, dobra, nie, to był dobry tekst. <laughs> Dobry tekst. Poleciałem na to, co się kiedyś nazywało restauracją.
Chuj wie, co to jest.
Anime dziewczynko, zdychaj. Gdzie jest ta skrzynka? A te grzyby można rozwalić.
W ogóle goście na grzybach wylądowali, nie?
A ja myślę, że one są zniszczone. Oj, to jest wyższy stan umysłu.
Typy się pode mną napierdalają. A to ty.
A to ty.
Leży.
A gdzie są ludzie?
Tu.
Dobra. Mam snajperkę, którą strzelać.
Wszedł do kibla.
Podjeżdżają?
Nie, to bot był akurat.
Nie. O, młot. Też młotem w głowę.
Ej, gościu tu biegnie.
Gdzie?
A nie, to jakiś ten.
Wow,
Sorry, fake info.
co za śmierdziel.
Nie no, wydawało mi się, a to jakiś motyl latał za płotem. Tak wyglądało.
Motylator. Ej, dobra, to prawda, to można, ja bym powiedział, że też to coś było restauracją, ale teraz już chyba nie jest.
Ej, strzelają się gdzieś jeszcze goście.
Małe potki mam. Chyba Tymski się wali.
Te
Dobra, bo tam jakieś strzały są, ja tam idę.
<laughs>
strzały to są tam.
Macie aptekę.
To są ten tego, tak?
6.
To Tymski strzela?
White.
Go. Gdzie oni są?
Leży.
Bo ja ich nie widzę nawet.
Już leżą.
Za późno.
Już się nie interesuj.
Dobra, cicho.
<laughs> Lutuj selebki lasek, ja sobie pozbieram ich, bo już tak już jestem obok.
No jakby ja mam dobry, tylko że nie mam kewa do końca. Ale ładnie motile.
Kurna, co? Jaki tu lód jest, ty? Co to jest? Czemu tu tyle lutu jest? Ilu ich tu wylądowało?
To jest drzewko.
Złote SMG, chłopie. Potek to tu jest tyle. What the fuck?
A są duże?
Co?
Lubię.
Fioletowa pompa. Kurde.
Czekaj na mnie, halo! Jezu, ile drzew tu jest obok siebie. Widzisz, ile to jest drzewek obok siebie?
Co te drzewka w ogóle robią?
O, złoty DMR.
Bo one są jakoś oznaczone.
Każdy robi swoją plantację drzew i tam się lód można zrywać jakby.
Kurde, a marihuanę też tak się da? <laughs> Zasadzić?
Zależy jakie ziarna.
Ej, masz dużego potka.
No nawet trzymam.
Okej.
HWP daj. Gierko.
Ej, bus bojowy. Wodospad rzeczywistości. Wow. Już lutowane było. Kurde, jadą świry, wsiadajcie. Ten gdzie jest?
Czekajcie.
A ty z tyłu jesteś, dobra, bo... Bot przed nami chodzi, nie? To nie jest przeciwnik.
Nie, bot, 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 bot.
Na wykrzywione ludzie nie latają, o co chodzi? Gości przed nami, ej.
Widzę. 35.
Ja wysiądę, a wy walcie. Leży jeden.
No, ale podwaliłeś.
Pode mną. Leży drugi.
No, ktoś podwala ciągle fragi.
Leży trzeci.
No i to można. Chce ktoś?
Ja nie.
I don't like this weapon.
Auga wolę. Duża pota tu jest jeszcze, jakby ktoś potrzebował.
Też.
O, halo. <clears throat> No.
Na wysepce na środku tej wody są goście.
Czekaj, postać.
Nie, macie ammo do P.
Ma ktoś ammo do snajpy?
Mam 18.
Pewnie ja. Leży 6.
Pinguj, pinguj.
No tam byli.
Dobra.
Ej, Dymski.
No.
Dostał 39 dwa razy.
Masz ammo.
Minus 150!
Leży jeden powalony. Macie impulsa?
Nice, daj mu 150. Nie mam.
Ammo.
Łódka.
<laughs> Odjedź! No.
Na drugą stronę.
No i nic uciekli. No nie!
Leży.
Zostaw te...
Leczę się.
Znowu spiarę.
Od przodu jeszcze do nas strzela gościu chyba, nie?
To ten.
Tak.
Przed nami?
W krzaku jest, tak.
Pingu jest?
20. Dostał bez kewa jest w tym krzaku przed nami.
Nie widzę tego krzaka, a tu. Widzę go. Za tą jedną bronią jakąś. Weźmy pod... Czekaj.
Wszyscy łodziami zapierdalają na typa jednego.
<laughs> Naprawdę? Ja pierdzielę.
Jest, tu, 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 tu. Leży przy krzaku tam, na górce.
Jest jeszcze drugi. Na blisko jest.
Dead.
Jeszcze przy krzaku na górce, na górce, na górce.
Ale ty, nie wiem, na górce.
Dostał heada 29.
Walił mnie. Dzięki, że ogólnie mi dajecie fragi dać.
Spoko, spoko, nie ma sprawy. <laughs>
Bo ten Tymski mi strasznie... Jak ja kogoś obok siebie, to on teraz go podjeżdża. A dobra, ja nie chcę dwustrzałowej, to tragiczne jest.
No dzięki, zrzuciłeś mnie.
W krzaku jest.
Ja pierdzielę. Zrzucił mnie na sam dół, jeszcze hita dostałem od upadku.
W krzaku jest. Leży.
Nice.
Oberwałam mocno.
Dobrze. Ale mógłbyś dać tą potkę? Mały mam tu hedzie. Nie.
Na dole jest duża pota jeszcze jak coś.
Mam depresję przez niego.
Co ja ci zrobiłem?
No uciekaj stąd, no tu są
Powiesz mi?
Kurwa!
ludzie!
Drugi raz spadłem, bo żeście rozjebali tutaj ten i zapomniałem.
Ale my nic nie zrobiliśmy. No i śpierdzielił dwie potki, to co za...
Ej, no ja mówię, że ja mam jeszcze poty. To fajnie by było, jakbym się kurwa dostał na górę w końcu.
Ale duże. Tu jest na blisko!
Leć.
Po kewie. On leży, dobra.
Nice. Masz poty małe.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Nie, ja tylko WP, tylko WP.
Tym, zostaw.
Proszę bardzo.
A tu macie dużo tych pot małych.
No się czy coś pruje, nie wiadomo po co.
A dobra, tu nic nie ma.
Świrol.
Bo mi cały czas klucz kradniesz.
Biorę ten.
Zlecenie.
Weźmiecie dzisiaj to zlecenie? Dasz mi tą dużą potkę, czy nie?
Ta, trzymaj.
Dobra. Już myślałem, że się tak perfidnie tak wpierdzielisz.
Nie no. Gdzie to zlecenie mamy? A tam. Siadaj. O, kurwa.
Co?
<laughs> Sorry.
Rozumiem. Rozumiem, że lubisz... Wiem, że lubisz być Tomaszem Hajto, ale spokojnie.
Ostra jazda z...
Z moim dziadkiem.
Ostra jazda z dziadkiem. <laughs> Dziadkiem.
Chłopy!
Tu chodźcie na ten budynek.
Chłopy, chłopy, chłopy.
Halo? Gdzie? Oto żeś poprowadził.
No git.
Panie! Widzę, że tu każdy profesjonal parkour. Gdzie oni są?
Za budynkiem. Tu gdzieś.
Tu jest, w środku.
Gdzie 32, podjedź.
Leży, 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 leży. Head dostał.
Loła ma jedna.
Czekaj, nie wchodź pode mnie.
O, dostałam mocno.
Pomóc? Jezus Maria.
Leży jedna.
1 HP, tam jest jeszcze jeden.
1 HP ma mnie.
Tu masz splesze. To on jest tu gdzieś na górze. Zniszcz tu ktoś, jak ma heavy sniper. To jest na górze, a nie, dobra, chodźcie. Jest tu na górze.
Zaraz muszę browca rzucić.
On był gdzieś tu na górze. On pewnie już uciekł.
Jest wziął, rift, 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 nie było, nie wziął rifta.
Dobra, olać rifta. O. Apteka, dobra, git. O. Dobra, dojechaliśmy, nie wiem, dwóch ściągnęliśmy, czy ilu?
To był gdzieś tu, ale on uciekł.
Jednego?
Dwóch.
No to git. To wy tu łazicie? Nie, tu ktoś łazi. Albo wy, kurwa, nie wiem. No jest typ. Na mnie. Loła ma. Wystarczy go trafić. Nice. Na dachu tamtym, na tamtym dachu jest koleś, uważaj!
No chodź, chodź, chodź.
No mówię, że tam jest koleś.
Trzeba myśleć. <laughs> To ta gra to nie tylko strzelanie, to też strategia.
Dzięki.
Tu jest.
Nie macie jakiejś mgiełki?
Nie mam.
Net.
Nice.
Nie wiem, walę chłopowi za 40.
Weź go podnoś, bo ja się muszę wyleczyć.
No to wejdź.
Nie wiem, walę chłopowi z pół centymetra za 10. To za 30.
Przed chwilą mówiłeś, że 40. A po pierwsze nie da się walnąć za 10.
Dobra, cicho.
Da się. W tej grze się wszystko da.
Da się.
No nie z pompy.
No z pompy.
No aż tak ma damage nie ma, na blisko.
A jeszcze ktoś tu łazi gdzieś. Na zleceniu mamy.
No ten teammate tego chłopa. Maciej?
Tu chyba.
Do tego?
Potrzebowałbym, kurde, jakieś leczenie białe.
Tam splasy były.
Aptekę mam. Dobra.
A dobra, bo ty waliłeś już.
Dead.
Dobra, to nie wracam. Idę po aptekę sobie. Tu jest duża pota też koło mnie, jakby ktoś chciał.
Tu się kampił i widziałam po jego tych czułkach.
Ale jeszcze ktoś tu żyje, ty, bo jeszcze nam zlecenie nie doszło.
To nie musi być akurat tutaj.
Czuję. Troszeczkę. Naprawdę nic nie ma do tego.
Ognicho tu macie, jak coś.
HP. O, to fajnie. Może ja tam nie pójdę tak za bardzo. A nie, w sumie mam impuls.
I duża pota tu jest, jakby ktoś chciał z was.
A ja sobie muszę coś do HP. Ten.
Lama.
O lama, bez kitu, ja takie...
Tam są goście.
Ale po co ci lama?
Ej, macie snajpę? Bo oni stoją idealnie tak, że można ich ściągnąć, bo się nie ruszają tam.
No ja mam snajper, tylko że tą taką inną. Dobra, lecę.
Dostał jeden, bez kewa jest. O kurna, ty, ja tu strefy nie mam.
Gdzie?
Na górce tam.
A ja ustawcie się obok siebie.
Jest coś do... O, jest, są te.
Typy do nas jadą z górki.
No nie mogę tych spleszy podnieść, o.
69 5.
Tam są typy na górce.
Dostał tam dostał.
Gdzie? A tam.
Tam no, dziękuję no. Profi.
Bez kewa jeden.
Masz.
Dzięki. Tam jest gościu na górce, jest cała ekipa, nie? Tutaj za tymi drzewami. Zjechał jeden.
To.
Nice, dojeżdżam.
Albo jest headshot.
Mam ten.
Przed nami się też klepią. Ostro.
Uważaj tylko, błagam. Jeden jest zdetnięty po lewej stronie domku.
Jestem na dachu.
Przy krzakach. Uważaj, dochodzę. Nie żyje, żyje, albo żyje.
Leży drugi.
Na dwóch.
Tu są dwa teamy tu mogą być, uważajcie.
Drugi. Go.
Nice, dobra, leżą.
Leży. Mam tutaj medy, jakby ktoś chciał.
To healing coś? Potrzebuję?
Nie, ja nie.
Nie. Wszystko mamy.
Chodź na górce.
Ej, prawie dostałem.
A.
A tam są.
Ciemny skin maloła.
Dostał 55 biało.
Uważajcie, bo tu jeszcze z boku strzelają.
Dwóch z górki już ma biało.
Tato, strzelają!
Ostra jazda. Bez trzymanki.
No to też.
Strefy nie mamy.
No ale rzuć mi tą beczkę.
A, sorry, to masz, leży tu.
O, dzięki.
Ten ma kurde jeszcze... Co my mamy w ogóle za te itemy?
No to, że oni tam kampią w tym krzaku jest.
Chodźcie do prawej, chodźcie do prawej.
Ale to są po prostu świrole. Nic nie umieją.
Tam jeszcze są na tej górce przy tym.
Tam chyba są gdzieś. Albo tam. Tam są.
Dobra, bo tu nas nie widać.
No ja tam mówiłem, tam ten Mandalorian maloła. 55 biało dostał.
Tam w krzaku ziomek miał loła też. Jak coś z tych, co do nas strzelali wcześniej.
O, dostałem.
Nie wiem z tego strzelać, naprawdę. Snajperka jest lekko upośledzona.
Musimy podejść kawałek.
Uważaj. Chodźcie do krzaka.
Bez kewa ten, co strzelał.
Nie mam HP. Ma ktoś leczenie jakieś?
No, jak...
Ej, nie, niebieski ma biało ten tam u nich, na górce. Dostał 29 jeszcze na biało, nie mogę go trafić, kurde.
No tam jest jeszcze jeden na tej górce.
A oni tam wszyscy już są bez kewa, nie? Po lewej. Rifta użyli.
No jest, jak oni uciekają.
Ci z prawej też mają loła, nie?
Naprawdę?
Ej, musimy przejść do strefy na górkę. Nie macie rifta, nie? Żadnego.
Ja mam tego, granata.
Dobra, ostra jazda. Lecę.
Musimy przejść na górkę.
No ja mam granata.
Tu musimy przejść. No to wlatuj.
Gdzie po prostu ostra jazda.
Chowałem się na drzewie.
Oni będą tylko jakieś absurdalne pozycje strzelali. Nie trafią nic lepszego.
Jeszcze wyżej dawaj.
A nie, tam niczego nie ma. Uważaj, żeby nagle nie wyskoczył.
No właśnie dlatego idę w górę, żeby ten...
Dzięki, że używasz beze mnie. Ale dobra. Ej, tam, tam, tam.
Wiem, że... Kurde.
Leży.
Nice.
Nice.
55.
Wykampi!
Leży.
Na dole, na dole, na dole, na dole.
Ciemny skin maloła.
Leży, leży. Ostatni zostali.
Uważaj, tu jest. Tu jest, tu jest, tu.
Biało ma gościu.
Nice.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest na 60 pod nami.
Jeszcze jeden.
Pod górką. Też jest obity już w chuj. Leży.
Nice.
No i git.
Leży.
26 fragów zrobiliśmy. GG. Ej, pierwszy win mój w tym sezonie. Dawajcie, ready.
Ja muszę wyjść do lobby, bo muszę coś zrobić.
4856 damage'a zrobiłem przeciwnikom.